Dzisiaj postanowiłem zrobić niespodziankę. Otóż, moi drodzy, bardzo ważna sprawa, żebyście zostawili łapkę w górę, zanim uratujemy tego biednego kurczaczka. Szybko zostawiacie łapkę w górę, inaczej się udusi, moi drodzy. O nie, kurczak, dobra, jest. Komu się udało zostawić szybciej łapkę w górę, niż uratowaliśmy kurczaka? Niech zostawia oczywiście subskrypcję, napisze w komentarzu. Kurczak w ogóle on lubi chyba pływać. Więc, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku chciałbym wam przypomnieć, że w poprzednim odcinku zorganizowałem konkurs. Do wygrania jest fotel gamingowy X-Ray, więc moi drodzy, wbijajcie, żeby zobaczyć, bo naprawdę mam nadzieję, że macie duże, duże szanse. Jeśli umiecie malować, robić coś z plasteliny, technicznie, no to słuchajcie, wysyłajcie na mój mail kontaktowy, oczywiście konkursowy, przepraszam. Jest to matrunerkonkurs@gmail.com. Zapraszam bardzo gorąco, a my w dzisiejszym odcinku zrobimy małą, małą niespodziankę. Słuchajcie, mam tu przygotowane trochę bloków. Wszystko fajnie tutaj zorganizowane i zobaczcie, zrobimy tak, dzisiaj będzie to niespodzianka dla Kati i mam nadzieję, że chciałbym oczywiście tutaj zamieszkać. Mam nadzieję, że Kati, jeśli zobaczy tą niespodziankę, to jej się mega spodoba, więc oglądajcie do końca. Zobaczymy, jak wyjdzie ta cała niespodzianka. Dlatego zaczynam od całego domku Kati. Tutaj będzie tabliczka. Przygotowałem dla ciebie niespodziankę, będzie oczywiście tutaj napisane i zapraszam do zamku. O, coś takiego napiszemy. Później w zamku kolejna wskazówka, co ma zrobić. Dobra, patrzcie. Mam dla ciebie niespodziankę. Idź do zamku. Idź do zamku. Słuchajcie, Kati będzie musiała iść do zamku. Dobra, kolejna sprawa. Właśnie, potrzebuję trochę drewna. Potrzebuję trochę drewna, żeby Kati tutaj wykonała te wszystkie zadanka. No to potrzebuję troszeczkę drewienka. Przepraszam, że grzebię, ale to jest bardzo ważne, bo no, gdzie jest drewno? Halo, tu słabo jest drewno. Co to jest? O, właśnie. Okej. Kati, masz drewno, czy nie masz? O, ma drewno, dobra, pożyczymy oczywiście. O, nie, nie pożyczam. Dobra, ja mam drewno, <laughs> zapomniałem. Dobra, w takim razie wiecie co? Po prostu wezmę, zrobię sobie tutaj, proszę bardzo, ze dwie, trzy skrzyneczki. Dobra, dwie skrzynki chyba powinny wystarczyć. Także lecimy w miejsce do zamku. I teraz tak, tutaj do zamku będzie musiała iść, później wrócić tutaj. Zetnij wszystkie plony i wsadź do skrzyni. Okej. Dobra. Zrobimy tak. Może nie, inaczej zróbmy. Tak, żeby ona tego nie widziała.
Idź do zamku, dobra, zetnij wszystkie plony i idź do... Albo nie, z tymi plonami nie będziemy robili, słuchajcie, po prostu do zamku i zrobimy małą taką ścieżeczkę, która będzie prowadziła gdzieś w tamtym kierunku, na przykład gdzieś do tej jaskini i tam będzie taki mały quizik, więc zobaczymy, czy Kati odgadnie. Dobra, to teraz tak. Witaj. Co tu napisać? Może napiszemy zapraszam zapraszam, nie, czekajcie, wyjdź z Katilandii i tam szukaj ścieżki z bloków. Dobra, bloków różowych. Różowych. Dobra, różowych. Dobra, słuchajcie, także mamy tutaj wyjście. No i teraz tak. Mamy wyjście te i tamte. Słuchajcie, dlatego napiszemy tutaj to te wyjście. To te wyjście. Dobra, to te wyjście. A tutaj napiszemy, że to nie jest te wyjście, <laughs> więc taki będzie mały quizik. Zobaczymy, czy ona ogarnie to wszystko. To nie te wyjście. To nie te wyjście. Dobra, czyli tak. Czyli z tamtego wyjścia, no to ja podejdę sobie już z zewnątrz, żeby mniej więcej ogarnąć, jakby to mogło wyglądać. Słuchajcie, mam w ogóle elytrę. Może w następnym odcinku, słuchajcie, byśmy polecieli, zobaczyli, co się dzieje w Matrunerowicach, bo jestem mega ciekaw, co się tam dzieje. Dobra, <clears throat> także bloczek będzie tutaj. Słuchajcie, będziemy taką robili ścieżkę z takich, powiedzmy, totemów. O! I totemy będą wyglądały mniej więcej w taki sposób. No i Kati za nimi będzie musiała podążać, więc sprawdzimy, czy uda jej się to ogarnąć. Dobra, cyk, okej, fajnie. Dwa totemy już postawione, teraz kolejny. Trzeci. Trzeci. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. I zobaczymy cztery wysokości. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery. Słuchajcie, bo ja mam w ogóle takie pytanka do niej, nie? Tam będzie taki quizik odnośnie tych totemów. Już postawiliśmy cztery. Dwa mają 5 wysokości, a dwa mają 2 wysokości, więc teraz lecimy tutaj. Okej. Lecimy w miejsce tu. Słuchajcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tutaj trzeci już 5 wysokości. Taki totem. No i dwa mamy z 4, nie? No dobra, to także musimy cisnąć tutaj i znaleźć jakąś jaskinię, w której będziemy mogli zrobić quizik. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. Okej.
Więc lecimy dalej, lecimy dalej. Już mamy 6 totemów. Po 3 z każdego rodzaju, więc teraz jakąś jaskinię. Dobra, tutaj może zrobimy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, to już 7 totemów, tak? Dobrze policzyłem? Słuchajcie, możemy tutaj chyba policzyć, co? Patrzcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dobrze, czyli 4 mamy pięciowysokościowe. No i możemy teraz... O, do wioski! Tutaj wioska jest! Dobra, to lecimy do wioseczki chyba. Ewentualnie jakaś jaskinia. Czy jest gdzieś tutaj jaskinia? Tutaj jest jakaś jaskinia. Dobra, to polecimy tam sobie. To będzie ósmy totem. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, to już 4 wysokości. Dobra. I dalej, dalej jaskinia tutaj jest. Okej, dobra, to w tej jaskini zrobimy quizik. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra. No to słuchajcie, mamy to ustawione, więc możemy już zacząć kombinować. Tam było 7, tutaj był 8, a tu 9. Tak, dobrze, jeszcze raz policzę dla pewności. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. 9 tych totemów. I robimy taki mały, mały quizior. Tutaj oczywiście muszę troszkę zrobić coś w tym stylu, żeby zamurować. Okej, tutaj zamurujemy, słuchajcie, zamurujemy sobie. Elegancko. Dobra. Nie, no jak Kati to zobaczy, mega jej się spodoba ten quizik i wierzę, że w to, że mi pozwoli razem zamieszkać z nią, nie? Znaczy w Katilandii chodzi o to, nie? No bo bardzo mi na tym zależy, bo nie mam się gdzieś podać, jak dobrze wiecie, ten cały on to kompletnie tutaj zrujnował naszą przyjaźń i nie wiem, co się dzieje. Co mam robić dalej? Dobra, wiecie co? Tutaj zrobimy jedną dziurę. O, okej. Dobra, jeszcze na jedną głębokość. O. I tutaj będzie na drugą. Dobra. I teraz tak. Zrobimy tutaj wejście. I tu musimy również wykopać taką dziurę, nie? Musimy dalej dziurę wykopać. Okej. I teraz tak. Co jest mega ważne? Tutaj będą takie bardzo, bardzo podchwytliwe pytanka, więc wolałbym, żeby Kati tutaj odpowiedziała prawidłowo, bo inaczej spłonie w lawie, więc lepiej, żeby ona tego nie robiła. Albo wiecie co, po prostu zrobimy tak, że nie spłonie w lawie, każda odpowiedź będzie dobra i tyle. No dobra, to mamy tutaj pokoik, tam w ogóle coś jest jeszcze. Wow, jaka kopalnia kozacka. Dobra, to tutaj musimy zamurować. Co dalej? Wiecie co, zrobimy taki mały punkt odniesienia, że będzie tutaj. O, to, dobra. Nie, czekaj.
Nie mogę ci tego zrobić. Chodzi o to, że jeśli będzie tutaj lawa i Kati będzie musiała wybrać, do której lawy wskoczyć, no to słuchajcie, będzie trzeba jej zrobić, ułatwić i każde pytanie będzie odpowiednie, słuchajcie. Nie mogę ci tego zrobić. Miałaś farta. Dobra, zobaczymy, czy to się wyjdzie. Cyk, dobra, to teraz tak, lawa tu i lawa tutaj. Dobra, lawa tutaj. O, i okej, dobra. Nie mogę ci tego zrobić. Miałaś farta, więc git, majonez. Dobra, wiecie co, ja może tutaj rozwalę, żeby tak było wiadomo, że są tutaj te tabliczki. I teraz, jeśli Kati wskoczy, no to ta odpowiedź po tej stronie musi być prawidłowa. Czyli, słuchajcie, ile jest totemów? Odpowiedź prawidłowa to będzie 9, a zła to 10, więc muszę się stąd wydostać. Tylko dam radę, dam radę, dam radę. Dobra, dam radę. Spoko. I teraz tak. Ile totemów znalazłaś po drodze? Zastanów się. Dobra. I teraz tak. Tutaj odpowiedź będzie 10, a tutaj 9. Kurczę, ja jeszcze chyba muszę jeszcze raz dokładnie policzyć. Zobaczcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9. No 9 totemów, no jakby nie patrzył. No więc dobra, to teraz mamy tak. Jeśli wskoczymy do tej lawy. Dobra, zróbmy tak, że tutaj jest niby woda. Coś w tym stylu. Hyc, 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 hyc. Dobrze, pyk, pyk, pyk. I teraz możemy tą wodę tutaj wrzucić. Dobra, to ja zrobię to tak, żeby mieć więcej wody, no to zrobimy sobie magiczne źródełko, nie? Dobra. Kurczę, jednej lawy mi brakuje. Jednej lawy mi brakuje. No dobra, to jakoś sobie z tym poradzimy, bo widzę, że tutaj jest lawa niedaleko, jak widzicie, po tej prawej stronie, więc no to nie ma problemów z tym. I co? Tutaj będzie woda i tu również będzie woda, więc o tyle spoko. Tego weźmiemy. A, ja mam chyba wodę, co? Czy nie? Nie, nie mam. Dobra, wziąłem tylko dwa kawałki. Szkoda. Dobra, ale możemy w taki sposób sobie wypłynąć teraz na spokojnie. Weźmiemy 3 wody. Teraz to tylko tutaj wlecieć. I kolejny wlać tu. Spoko. Mamy zrobione, fajnie wyszło. Mam nadzieję, że ta woda będzie tutaj. Proszę, błagam, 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 błagam. Jest, dobra, czyli mogę sobie zrobić takie mini wyjście. Dobra, kolejna rzecz będzie tutaj. Okej, cyk. Dobra, i tutaj, nie? No dobra, czyli tu. Nie, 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 gościu. Bujaj, bujaj się, bujaj się, tak bez końca. Dobra, to teraz tak. Kolejna tabliczka.
Jakich totemów było więcej? Pięcioblokowych czy czteroblokowych? Jakich to totemów było więcej? Nie no, ogólnie było więcej tych czteroblokowych totemów, więc dlatego będzie trzeba zrobić tutaj D i tu zrobimy coś takiego. Okej. I nie, tutaj zrobimy miałaś rację. Brawo. A jak tu wskoczy, to będzie... Aj, aj. Prawie. Dobra, czyli tutaj będzie czteroblokowych, pięcioblokowych. Pięcioblokowe. A tutaj czteroblokowe. Tylko, ej, gdzie są moje tabliczki? Już wszystkie zużyłem. Halo. Tabliczki. Jakby to zrobić? Czy ja dam radę teraz skraftować cokolwiek? Chyba nie. Dobra, będzie trzeba jakąś tabliczkę jeszcze ogarnąć. Dobra, wiecie co? Tą tabliczkę wezmę. Zastanów się, bez sensu jest ona teraz w tym momencie. No dobra. Czyli tutaj musimy zrobić czteroblokowe. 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 I słuchajcie, czteroblokowe będzie prawidłową odpowiedzią, więc jeśli Kati tutaj wskoczy... O, tutaj tabliczka była, spoko. Jeśli Kati tutaj wskoczy, no to będzie naprawdę happy, happy. Dobra, dobra, dobra. Może ja bym po prostu po lawę jeszcze podskoczył, bo mam tylko jedną w ekwipunku, ale przydałoby mi się jeszcze jedna, wiecie co? Jeszcze jedną, ale mam tutaj dość niedaleko skupisko lawy. No i sobie po prostu ją weźmiemy. Tylko jest mnóstwo mobów, dlatego ja sobie zjem szybko, zanim ziomeczki na mnie skoczą. I jest drzewko, dlatego te drzewko możemy sobie złupać. Okej, dobra. Dobra, wolność się tam, gościu, kurde. Dobra, mam nadzieję, że mi nie wrzucicie. Dobra, i cyk. Pa, ze szkieletem walczą, spoko, dobra, niech se walczą. Ziomeczki, ziomunie. O ty kurde, parówko. Dobra, kto wygrał? Pająk wygrał! Wow, to on na hita już jest teraz. Najsik. Dobra, udało mi się całkiem dobrze, bo inaczej mógłbym wpaść. O kurczę, dobra. I lecimy w to miejsce, tak jest. W to miejsce tutaj. Pyk, pyk, pyk. Szybko muszę to dokończyć, bo inaczej... Słuchajcie, mogę wam w sumie pokazać, jak to by mniej więcej wyglądało. Ile totemów znalazłeś po drodze? 9. Dobra, 9 to prawidłowa odpowiedź i wskakujemy. Wow, dobra. Udało się. Kozacko, kozacko. To teraz tak, lawę muszę wylać tutaj. I lawę muszę wylać tutaj. Dobra. I teraz jeśli...
Wykopiemy sobie. O nie, kurde, nie, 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 nie. Wow, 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 wow. Zaraz ginę, zaraz ginę, zaraz ginę. Nie. Dobra, szybko jeść, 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 jeść. Dobra, wiaderko jest. Zamurujmy to, bo inaczej będzie kicha, jeśli ja tutaj spłonę. No dobra. Tutaj powinienem to zamurować tak w ogóle. I tu zrobimy... Aha. Czyli lawa po prostu wypływa przez to, że tutaj. Okej, czyli zrobimy tutaj wejście i tu będzie woda. Nie chcę nikomu zrobić krzywdy. No i słuchajcie, na samym końcu będzie oczywiście diamenciory, będą diamenciory, więc mam nadzieję, że uda mi się tutaj to zorganizować, które oczywiście Kati będzie mogła sobie wziąć. I to będzie niespodzianka dla niej taka, że po prostu jeśli zrobi z takiego małego quizika, no to oczywiście zostanie wynagrodzona. Jak dobrze widzicie, nie jest jakiś ciężki, wystarczy się skupić i napiszę jeszcze tabliczkę przed Katilandią, że ma zwrócić uwagę na totemy. Szczególną uwagę na totemy. Dobra. To będzie takie dla niej trochę ułatwienie, więc mam nadzieję, że jej się to spodoba. Dobra, słuchajcie, bierzemy diamenciory. Zostawiamy tutaj i zrobimy coś takiego. Tu, tu i tu. O! O! Z uśmieszkiem. No i gitarka. Słuchajcie, także mamy to już wykończone, zrobione zadanko. Mam nadzieję, że spodoba jej się ten prezencik, taki, który tutaj oczywiście dla niej przygotowałem. Więc moi drodzy, widzimy się w kolejnych filmach. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Do zobaczenia. Niech Eldorado będzie z wami. Jeszcze zostawię informację o tym, żeby szczególną uwagę zwróciła na nasze totemy. Dobra, dzięki za uwagę, do zobaczenia. Zapraszam również na mój poprzedni odcinek, bo tam jest konkurs na fotel gamingowy, także zapraszam, jeśli chcecie wygrać i chcielibyście mieć taki fotel, zapraszam bardzo gorąco. Do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami. Pa, pa!